Skończony ten rządek rozbiegowy i teraz ważna uwaga. My w tym momencie musimy sprawdzić dwie kwestie. Po pierwsze, czy mamy odpowiednią sekwencję oczek. Po drugie, czy nasze oczka są w odpowiedniej ilości. Sekwencję oczek po rzędzie rozbiegowym musimy mieć zawsze identyczną. Oczka układające się na oczka brzegowe możemy nie patrzeć, ale pozostałe oczka muszą się układać na zasadzie pierwszy kolor, drugi, pierwszy, drugi, na zmianę. To mam. Teraz druga rzecz. Wszystkich oczek na początku było szesnaście, oczka brzegowe też były przerabiane podwójnie, więc ich liczba tak na sztuki musi mi się zwiększyć dwa razy, czyli do trzydziestu dwóch oczek. I to też sprawdzamy. Jeżeli to wszystko jest, oznacza to, że możemy sobie spokojnie przejść do robienia następnego rzędu. Następny rząd to jeszcze nie będzie rząd wzoru, tylko zrobimy sobie dwa rządki, zachowując układ kolorów na zasadzie jeden kolor z przodu, cały rząd, drugi kolor z tyłu, cały rząd. I teraz spójrzmy na to, jak nam się to będzie układało. A może jeszcze zanim, to przypomnę, że rządek rozbiegowy możemy zrobić w dowolnym miejscu robótki, co oznacza, że dwustronny żakard może nam się pojawić w dowolnym miejscu robótki. Jak to będzie wyglądało, już pokazuję. Tu był taki moment, gdzie ja robiłam dwustronny żakard, zamknęłam go, zrobiłam dwa rzędy zwykłymi oczkami prawymi i zaczęłam po raz drugi dwustronny żakard. Zobaczcie, co, jak to wygląda. W zasadzie miejsce, w którym to się pojawiło, jest niewidoczne. Jakby się dobrze przyjrzeć, to mnie, w niektórych miejscach przebija drugi kolor. Ale podejrzewam, że gdybym to uprała, zblokowała, to ten drugi kolor przynajmniej częściowo by mi zniknął. Po drugiej stronie na lewe oczka nie patrzymy, bo one są od zamykania, nie od zaczynania, czyli patrzymy sobie tu. Też nie widać żadnego brzydkiego początku. Czyli jaki wniosek? Możemy sobie ten dwustronny żakard zaczynać w dowolnym miejscu robótki. Te lewe oczka są od zamykania żakardu, wtedy one rzeczywiście się mogą pojawić. A my wracamy tutaj i patrzymy, co będziemy robić. Oczko brzegowe, ja je sobie po prostu zdejmę. I teraz to jest oczko prawe i będę je przerabiać nadal na prawo. I teraz uwaga, ważna rzecz. Przerabiam coś na prawo, to obie nitki trzymam z tyłu jak do przerabiania na prawo, czyli prawe, czerwone. Mam. Teraz obie nitki lądują z przodu, a ja przerabiam lewe, niebieskie, czyli wbijam się w to oczko jak w lewe i niebieską nitką na lewo.
Mam. Będę teraz robić prawe czerwone. Obie nitki lądują mi z tyłu. Wbijam się w czerwone, łapię czerwone, robię na prawo. Czemu muszę tak pilnować, żeby obie nitki były z przodu lub z tyłu? Bo inaczej nie schowają mi się w środku robótki. I znowu prawe czerwone, lewe niebieskie. Prawe czerwone, lewe niebieskie. Na razie nie martwimy się tym, że jak spojrzymy, chociaż jak spojrzymy, to już widać, że tu mam same prawe, niebieskie oczka mi wychodzą tylko na drucie, a tu mam też prawe, ale w drugim kolorze. Czyli przypominam, przy dwustronnym żakardzie ważne jest to, że kiedy robimy prawe dowolnym kolorem, to obie nitki muszę mieć z tyłu robótki, a kiedy robię lewe dowolnym kolorem, to obie nitki muszę mieć przed robótką. Czyli jeszcze raz, będę robiła lewe niebieskie, obie nitki przed, wbijam się w oczko. Już pokazuję to tak, żeby było widać, czyli przytrzymam sobie nitki jak do lewego oczka i łapię tylko i wyłącznie niebieską nitkę. Robię prawe, wbijam się w oczko i łapię tylko i wyłącznie czerwoną nitkę. Na początku może się to wydawać troszeczkę wolnym sposobem robienia, ale później przy nabraniu wprawy, zauważcie, że ja nawet nie mam tych nitek rozdzielonych, a mogłabym, czyli posłużymy się metodą pierścionka znaną nam z żakardu. Jedna nitka ląduje przed, druga nitka ląduje za. Będzie nam troszeczkę łatwiej. I znowu robię lewe, obie nitki mam tu, robię prawe, obie nitki mam za. Obie nitki przed, obie nitki. Naprężenie nitek jest dosyć duże, więc czasami, jeżeli ten pierścionek jest minimalnie za duży, to on nam zjedzie, ale to już doskonale wiecie. Kiedy dochodzę do oczka brzegowego, to oczko brzegowe będę oczywiście robiła zawsze to ostatnie dwoma nitkami. Czyli mam oczko brzegowe, wbijam się w dwie nitki i robię dwiema nitkami. Pierwszy rządek za mną i zobaczcie, co tutaj mam. Po tej stronie mam same oczka prawe czerwone, po tej stronie mam same oczka prawe niebieskie. I w tym momencie ja dochodzę do wniosku, że mojego kota chcę zrobić na niebieskim tle, czyli po tej stronie czerwonego. Oczywiście po tej stronie on mi wyjdzie na czerwonym tle niebieski, bo zawsze wygląda to jak lustrzane odbicie kolorystyczne. Czyli następny rząd, jaki będziemy robić, to powalczymy już z wzorkiem.